Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Jak już zapewne się domyślacie, jest to materiał skierowany do osób, które chorują na cukrzycę typu pierwszego, bądź też do tych z Was, którzy mają w swoim otoczeniu właśnie takich znajomych, bądź mają kogoś takiego w rodzinie. I jest on na etapie przejścia z penów insulinowych na pompę insulinową. Jeżeli podjął już on tą decyzję i szykuje się do takiej zmiany, która, no nie ukrywajmy, w życiu diabetyka jest dość duża, to możecie pokazać mu ten materiał, bądź też jeżeli właśnie szukacie takich informacji, to zachęcam do oglądania. Ja sama jestem właśnie na etapie przejścia z penów na pompę i jak widzicie, ja stosuję peny HumaPen Lily, ponieważ insuliną krótkodziałającą, jaką biorę, jest humalog. Na pompie tylko on będzie mi podawany, zrezygnuję z nocnej bazy, którą jest abasaglar. Ale to tak informacyjnie, w skrócie. Przejdę może jeszcze do opisu pompy. Moja pompa, jak widzicie, to będzie medtronic minimed Paradigm i oczywiście jest to pompa z refundacji. Ponieważ jestem poniżej 26 roku życia, to zakwalifikowałam się do programu pompowego. Jeżeli interesuje Was ten temat oraz informacje dotyczące tego, jak starać się właśnie o taką pompę z refundacji, to mogę nakręcić osobny film. Ponieważ nie ukrywajmy, że no jest to dość duży koszt i jeżeli tylko macie możliwość spróbowania, no to dlaczego by się nie starać? Tak jako diabetycy wydajemy sporo pieniędzy na nasze leczenie, więc każda złotówka się liczy. Tak więc pierwsza moja rada będzie na pewno związana z tym, aby dokładnie monitorować swoje poziomy glikemii. Zapisujcie sobie godzinowo to, jakie macie tendencje w ciągu całej doby, no chyba że korzystacie z ciągłego systemu monitorowania glikemii, co bardzo Wam polecam właśnie przed przejściem na pompę, chociażby dla własnego spokoju sumienia, ponieważ pozwoli Wam to nie tylko wyłapać, jakie błędy popełniacie na penach, ale też ułatwi lekarzowi w trakcie wizyty opisanie i dostosowanie ustawień pompowych do Was. Kolejna rada będzie dotyczyła bardziej kwestii żywienia i dietetyki i będzie to ogarnięcie systemu wymienników węglowodanowych i wymienników białkowo-tłuszczowych. Jest to niezbędne przy przejściu na pompę i zapewne Wasz edukator cukrzycowy, jeżeli uczęszczacie na szkolenia, też Wam o tym powie i zapozna Was z tym systemem. Najlepiej zacząć od przeliczania Waszych ulubionych potraw i potraw, które jecie na co dzień najczęściej. Jeżeli macie motywację ku temu, aby zjeść ten posiłek i sobie go odpowiednio przeliczycie i wprowadzicie w pompę, to jeżeli będziecie mieć coś bardziej skomplikowanego na talerzu, wiem, że to brzmi śmiesznie, ale tak to właśnie jest, to będzie Wam łatwiej, bo niestety w cukrzycy od matematyki nie uciekniecie. Tak, wiem, mnie też to boli. Ale na sam początek na przykład możecie też skorzystać z różnych kalkulatorów wymienników węglowodanowych. Tutaj podam Wam linki właśnie do kilku. Albo ściągnąć sobie aplikację na telefon. Kolejną taką dietetyczną radą będzie prowadzenie z pamiętnika żywieniowego. W sensie chodzi mi o to, że powinniście sobie zapisać, jakie produkty jecie najczęściej, właśnie to jest a propos tych waszych ulubionych potraw, i jakie ilości insuliny schodzą Wam na dany produkt albo na daną porcję. To nie tylko pozwoli Wam ułatwić później dostosowanie bolusów na pompie, ale też jest to dobra rada dla tych z Was, którzy chcą jak najlepiej kontrolować cukrzycę, pozostając na penach. Ja na przykład wypisałam sobie dokładnie, jakie produkty jem najczęściej, jakie są u mnie najbardziej insulinochłonne, jak zapewne domyślacie się, są to domowe pierogi. Oraz wypisałam sobie swoją wrażliwość na insulinę i rano, w ciągu dnia i wieczorem, ponieważ u każdego jest to zmienne. W określeniu tego pomoże Wam też to, o czym mówiłam wcześniej, czyli ten dobowy profil glikemii. Oczywiście dostaniecie taką rozpiskę z ustawieniami do pompy od lekarza, ale jeżeli sami najpierw przepracujecie sobie to w domu, to będziecie w stanie nie dość, że bardziej zaufać temu urządzeniu, które na początku może się Wam wydawać trochę straszne, no bo jak to 24 godziny na dobę mam powierzać swoje zdrowie i życie jakiejś maszynie, która może ulec awarii? Ja przynajmniej miałam takie wątpliwości. Więc dla własnego spokoju sumienia, jeżeli sobie będziecie prowadzić takie notatki i mniej więcej obliczać to zapotrzebowanie oraz rozpisywać to, co jecie, to będziecie także w stanie zareagować wtedy, kiedy zdarzy się Wam jakaś nieprzewidziana sytuacja czy awaria. Kolejną moją taką bardziej odpowiedzią na pewną wątpliwość, którą ja przynajmniej miałam na ostatnim szkoleniu, jest to, co zrobić z nocną bazą przed podpięciem do pompy. Przed podpięciem do pompy nie możecie rezygnować z nocnej insuliny. Przynajmniej nie powinniście, jeżeli ktoś Wam każe tak zrobić, no to radziłabym go nie słuchać, bo będziecie mieć później naprawdę problem z opanowaniem tych cukrów. Po podpięciu do pompy w ustawieniach będziecie po prostu zmieniać dawkę podstawową na ten czas działania bazy nocnej, którą podaliście sobie wcześniej. A później wrócicie do normalnych, standardowych ustawień, jakie przepisał Wam lekarz. Taką ostatnią radą na sam koniec, jak oswoić tą pompę i jak się do niej odpowiednio przygotować, no to właśnie zabieranie jej ze sobą wszędzie. <laughs> Nosić ze sobą po domu, nie wiem, kiedy idziecie na zakupy, zobaczcie, gdzie najlepiej jest Wam ją schować w ubraniu, przyczepić do paska, do kieszeni. Bądźcie z nią cały czas i nie będzie czegoś takiego, że przez 24 godziny jesteście do czegoś podpięci i to sprawia, że czujecie się jeszcze bardziej chorzy i nie wiecie, co z tym zrobić. Ja zabierałam swoją pompę wszędzie i za każdym razem też, kiedy jadłam, to właśnie a propos tego dzienniczka żywieniowego, wprowadzałam te ustawienia do pompy, ona wyliczała bolusy, ja je zatwierdzałam i ona je sobie tam podawała gdzieś w eter. Pompa nie jest czymś magicznym, nie jest magiczną trzustką, która sama będzie działać, a urządzeniem, które wymaga zaangażowania i pracy od Was. Tak więc to tyle w dzisiejszym filmie. Z góry przepraszam, jeżeli jest on trochę chaotyczny, ale mówię, jest to dość spontaniczne nagranie, ponieważ sama jestem kilka dni przed przejściem z penów na pompę. Jeżeli macie jeszcze jakieś rady, to koniecznie podzielcie się z nimi w komentarzach. Chętnie poczytam. Myślę, że ułatwią one też życie innym diabetykom. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i zapoznania się z pozostałymi filmami. Nakręcam naprawdę na różne tematy, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. A na dzisiaj się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!